Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś ze mną i przypominam, bądź osobą wdzięczną. Wymień teraz swoje wdzięczności. A jak będą wdzięczności zrobione, zapraszam do wysłuchania wspaniałego cytatu. Więc może zrób pauzę, zastanów się przez chwilę, za co powinieneś, powinnaś być osobą wdzięczną. Przemyśl to bardzo dokładnie, bo bardzo często te rzeczy przyziemne, które tak często posiadamy, spowszedniały jak chleb. Mamy to na co dzień, a trzeba być za to osobą wdzięczną, aby doceniać to, co posiadamy, a to będzie poprawiało w ogromnym, ogromnym stopniu jakość Twojego życia. Więc przypominam, bądź osobą wdzięczną. A teraz zapraszam do wysłuchania krótkiego cytatu, a później do medytacji z tym cytatem związanej. Bądź szczęśliwy teraz, bez powodu, albo nie będziesz szczęśliwy nigdy. Bądź szczęśliwy teraz, bez powodu. Nie warto szukać powodu, który nam da szczęście. Można być po prostu szczęśliwym. Albo nie będziesz szczęśliwy nigdy. Jeżeli będziemy szukać koniecznie, na siłę powodów do tego, aby móc odczuć szczęście, może dojść do sytuacji, w której nie znajdziemy tego powodu. I po prostu będziemy skazani na to, aby żyć w smutku, w nieszczęściu, w rozpaczy, a możemy znaleźć powód, że poranna kawa nas cieszy i uśmiech na twarzy. I naprawdę zacząć nad tym myśleć, że tak dużo posiadamy, jesteśmy ludźmi, mamy wielkie możliwości, inteligencję, a tak często te osoby nawet, które posiadają bardzo dużo, potrafią również być bardzo nieszczęśliwe. Więc zwróćcie uwagę na to, że posiadanie nie da szczęścia. Trzeba się cieszyć z tego wszystkiego, co posiadamy, aby móc być szczęśliwym, aby móc być szczęśliwą. A teraz zapraszam Cię do tego, co powiedziałem, krótkiej medytacji, tego, aby dostrzegać szczęście we wszystkim, co nas otacza. A więc usiądź sobie bardzo wygodnie. Sprawdź, czy masz kręgosłup wyprostowany lub oprzyj się wygodnie w fotelu, usiądź wygodnie na krześle. Możesz zamknąć oczy, jeżeli Ci to pomoże. Weź przyjemny, głęboki wdech i pozwól, aby całe Twoje ciało się odprężyło i zrelaksowało. Robisz to dla siebie, więc zrób to dobrze. Robisz to dla innych, bo będą Cię dostrzegać jako osobę szczęśliwą, więc zrób to dobrze. Usiądź wygodnie po prostu. Skoncentruj się na tym, poczuj oparcie pod swoimi plecami, poczuj, że posiadasz ręce, nogi.
Poczuj, że siedzisz i skoncentruj teraz skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Zacznij obserwować swój oddech. Weź przyjemny, głęboki wdech i powolny, spokojny, miarowy wydech. I powtórz to jeszcze raz. I powtórz to ponownie. Bardzo dobrze. Teraz poczuj, jak całe twoje ciało się odpręża i relaksuje. Całe twoje ciało się przyjemnie odpręża i relaksuje. I poczuj, jak rozluźniają się mięśnie twojego czoła. A to przyjemne uczucie odprężenia przechodzi na twoje skronie. I poczuj, jak rozluźniają się twoje szczęki. Możesz poruszać trochę szczęką, aby poczuć jeszcze większe rozluźnienie. I opuść ramiona. Poczuj, jak twoje ramiona się rozluźniają, odprężają, a ty możesz zrzucić ten ciężar. To jest okej. I możesz odczuć szczęście w tym momencie. Takie zwykłe, bez powodu. Szczęście to jest uczucie, którym ty dysponujesz i jest ono od ciebie w ogromnym stopniu zależne. Możesz odczuć szczęście tak po prostu, bez powodu i pozwól sobie teraz na to, aby szczęście cię napełniło i otwórz się na nie. Pozwól sobie na to. Pozwól sobie na to, aby być osobą szczęśliwą bez powodu. Po prostu od tak. Aby cieszyło cię wszystko, co cię otacza, latające ptaki po niebie, wędrujące chmury, padający deszcz lub skrzypiący śnieg pod twoimi nogami. Aby dawało ci szczęście to, kim się otaczasz, aby w tobie mogło powstać ogromne, wielkie zrozumienie do innych ludzi i akceptacja ich takimi, jakimi są.
I odczuj, jak to szczęście do ciebie napływa, a ty możesz odczuwać szczęście w każdej chwili swojego życia. Akceptując to, na co nie masz wpływu i poszukując najlepszych rozwiązań w tym zakresie, na który wpływ masz. A poczucie szczęścia to jest twoje uczucie, odczucie i możesz z nim zrobić, co tylko zechcesz. Możesz odczuć na swojej twarzy uśmiech. Możesz odczuć w swoim sercu radość. Możesz poczuć, jak całe twoje ciało zdrowieje i regeneruje się, a ty czujesz się z tym coraz lepiej i lepiej. I możesz poczuć szczęście. I możesz zaakceptować to, na co wpływu nie masz, i cieszyć się tym wszystkim, co jest dookoła ciebie. Bardzo dobrze. Teraz możesz pozostać przez chwilę w tym stanie, w jakim się znajdujesz i pozwól sobie na to, aby te przyjemne uczucie odprężenia pozostało z tobą jeszcze przez jakiś czas. A te pozytywne sugestie, które zaproponowałem, mogą się w tobie utrwalić i pogłębić jeszcze bardziej. Zastanów się przez chwilę nad tym świadomie, czy chcesz być osobą szczęśliwą. Jeżeli chcesz, postanów, że tak może być. Bardzo dobrze. Jeżeli chcesz, możesz pozostać. Jeżeli chcesz, możesz powoli powrócić, otwierając oczy. Uśmiechnij się, przeciągnij się. To jest wspaniały wieczór lub cudowny dzień, w zależności od tego, kiedy oglądasz ten filmik. Więc jeżeli podoba się ten materiał, naciśnij lajka, daj łapkę do góry. Naciśnij subskrybuj, udostępnij, aby inne osoby mogły też skorzystać z tego, co proponuję. Uśmiechnij się jeszcze raz. Szczęście należy do Ciebie. Wspaniałego, cudownego dnia, wieczoru. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Bogiem. Cześć, pa.